Wszyscy o tym mówią. Lekarz krytykował zarządzenie ministra, no to minister ujawnił, jakie lekarstwa lekarz wypisuje na recepcie, a więc pewnie i łyka. Były przeciwbólowe, ale okrzyknięto, że psychotropowe. Znaczy lekarz wariat. Pisowcy przesadzili, ale uważają, że wszystko jest w porządku. A postaw się minister jeden z drugim w sytuacji tego przez was ustawionego w roli wariata. Gdyby tak ktoś publicznie ogłosił, co któryś z was <laughs> albo wasz szef ma w apteczce i co łyka, może tylko proszki od bólu głowy, ale może też jakieś niebieskie pastyleczki, wstydliwe czopki, jeszcze mocniejsze psycho coś tam. Wiek robi swoje. Poświęcenie się dla partii też zużywa organizm i na pewno byś nie chciał, żeby wszyscy się dowiedzieli, że tak już zużyty, że to mu zapisują, to łyka trzy razy dziennie, to wmasowują, a tamto wtykają i cały internet się śmieje, bo już wie, którędy. Radziłbym władzy, żeby to sobie przemyślała, biorąc się w przyszłości za obronę kolejnego zarządzenia.